Craig miał wypadek, startuje z irlandzkim kierowcą w cyklu Mistrzostw Irlandii samochodem WRC. No niestety przy dużej prędkości wylecieli z drogi i ma uszkodzony kręgosłup, także obecnie no niestety przebywa w szpitalu, więc musiałem skorzystać bardzo szybko z rodzimej pomocy tutaj pilota z okolic Krakowa.
Dostałem telefon od Leszka z pytaniem, co robię podczas tegorocznego rajdu Elmot. Spotkaliśmy się i właściwie rozmowa trwała 15 minut. No i jak widać, jedziemy razem dzisiejsze testy, no i najprawdopodobniej rajd Elmot.
Robert jest, myślę, że jednym z bardziej uzdolnionych pilotów, z już dość dużym doświadczeniem. Jeździł z kilkoma szybkimi kierowcami, więc myślę, że decyzja była dość krótka <laughs> i mam nadzieję, że właściwa. No, jak do tej pory na testach, no, rozumiem się doskonale.